Kolejna smutna wiadomość. Zmarł Grzegorz Łapaj, samorządowiec ze Skarżyska-Kamiennej. Był radnym obecnej i poprzedniej kadencji Rady Miasta. Udzielał się również społecznie. Jego pasją była fotografia. Grzegorz Łapaj miał 39 lat. Pochodzący z osiedla Bór, skarżyszczanin od kilku lat działał w samorządzie. Był radnym miejskim obecnej i poprzedniej kadencji. Kandydował również na bezskutecznie w wyborach na prezydenta Skarżyska. Grzegorz Łapaj był też prezesem Stowarzyszenia Lepsze Skarżysko, z którego komitetu wyborczego startował w wyborach. Był znany z działalności na rzecz lokalnej społeczności. Należał do Stowarzyszenia Nasz Bór, angażując się w sprawy nie tylko swojego osiedla, ale i całego Skarżyska. Na swoim osiedlu aktywnie działał na rzecz realizacji lokalnych inwestycji z budżetu obywatelskiego. Był odznaczony Orderem Świętego Mikołaja za aktywność społeczną. W przeszłości pracował w Powiatowym Urzędzie Pracy. To wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.